Zbliżający się lipiec będzie miesiącem pełnym niespodzianek dla seniorów oczekujących na przelewy z ZUS. Zmiany w kalendarzu i nowe reguły wypłat sprawią, że niektórzy emeryci dostaną świadczenia wcześniej niż zwykle. Wyjątkowe zmiany dotyczą również rent wdowich, gdzie można spodziewać się dwóch przelewów. Jakie jeszcze niespodzianki przygotował ZUS? Zapraszam do posłuchania fascynującej opowieści o emeryturach w lipcu. Kiedy nadejdzie przelew z emeryturą za lipiec? Zakład Ubezpieczeń Społecznych podaje szczegóły zmian. Część seniorów może spodziewać się dwóch przelewów. Lipiec wprowadza pewne zamieszanie w harmonogramie wypłat emerytur i rent. Osoby starsze muszą być przygotowane na to, że przelew lub przekaz pocztowy może trafić na ich konto w innym momencie niż zazwyczaj, a wszystko ze względu na specyficzny układ kalendarza. Zakład Ubezpieczeń Społecznych postanowił w tej sprawie zabrać głos i uświadomić świadczeniobiorców, jakie zmiany ich czekają. W decyzji o przyznaniu emerytury lub renty ZUS dokładnie określa terminy wypłat. Są to wyznaczone dni: pierwszy, szósty, dziesiąty, piętnasty, dwudziesty i dwudziesty piąty dzień miesiąca. Jednak zdarza się, że środki nie trafiają do seniorów dokładnie w te konkretne dni. Powodem takich przesunięć jest kalendarz. Przepisy mówią wyraźnie, że jeśli ustalony termin wypada w weekend lub w dzień ustawowo wolny od pracy, to wówczas świadczenia muszą być przekazane najpóźniej w ostatni dzień roboczy przed tym dniem. Osoby, które od dłuższego czasu pobierają świadczenia, są zazwyczaj z taką zasadą dobrze zaznajomione. Jednak ci, którzy niedawno przeszli na emeryturę czy rentę, mogą być zaskoczeni, kiedy przelew dotrze do nich dzień lub dwa wcześniej niż się spodziewali. Taka sytuacja pod koniec lipca również będzie miała miejsce, jak potwierdza ZUS. Zakład Ubezpieczeń Społecznych przypomina, że zmiany wynikają wyłącznie z terminów wypadających w dni niepracujące, co wymusza przesunięcia w kalendarzu. W związku z tym w lipcu seniorzy nie muszą się martwić opóźnieniami, gdyż całe harmonogramy dostosowano do tego, by pieniądze trafiły do świadczeniobiorców na czas. I tak osoby, które mają ustalony termin wypłaty na pierwszy dzień miesiąca, mogą być pewne, że środki otrzymają bez przeszkód, gdyż pierwszego lipca to wtorek, czyli dzień roboczy. Natomiast ci, którzy oczekują przelewu szóstego lipca, mogą spodziewać się wypłaty najpóźniej do piątku czwartego lipca. Taki system funkcjonowania umożliwia użytkownikom planowanie swoich finansów z uwzględnieniem specyfiki kalendarza. Dzięki jasnym wytycznym od ZUS można zminimalizować wszelkie niespodzianki związane z otrzymywaniem świadczeń. To wszystko zapewnia seniorom komfort finansowy, a także pewność, że pomimo drobnych przesunięć mogą liczyć na swoje pieniądze w odpowiednim czasie.
Dla osób, których termin wypłaty przypada na dziesiąty dzień każdego miesiąca, emerytura bądź renta zostanie wypłacona w terminie w lipcu, gdyż dziesiąty to czwartek. Z kolei osoby mające ustaloną datę wypłaty na piętnasty dzień miesiąca mogą spodziewać się pieniędzy na czas, ponieważ przypada to na wtorek. Osoby oczekujące wypłaty dwudziestego dnia miesiąca otrzymają swoje środki nieco wcześniej niż zwykle, ponieważ dwudziestego lipca to niedziela, więc przelew zostanie dokonany już osiemnastego. Ludzie, których termin wypłaty przypada na dwudziestego piątego dnia miesiąca, dostaną swoje świadczenia na czas, bo będzie to piątek. Ważne zmiany czekają seniorów w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, ponieważ Zakład Ubezpieczeń Społecznych planuje zaskoczyć nowymi terminami wypłat emerytur. W lipcu owym roku nastąpi jedynie kontynuacja aktualnych kwot, tak jak w czerwcu. Jednak we wrześniu można spodziewać się miłej niespodzianki w postaci podwyższonych wypłat, które wynikają z dodatkowego świadczenia nazywanego popularnie czternastką. Dla osób pobierających rentę wdowią nadchodzą istotne zmiany. Począwszy od lipca niektóre wdowy i wdowcy mogą przygotować się na otrzymywanie dwóch przelewów lub przekazów zamiast dotychczasowego jednego. To wynika z modyfikacji w systemie wypłat, które ZUS oraz inne instytucje emerytalne i rentowe wprowadzą tego lata. Około trzystu tysięcy świadczeń będących w gestii ZUS i innych organów emerytalnych zostanie rozdzielone na dwa strumienie płatności. Pierwszy przelew będzie pochodził z ZUS, natomiast drugi z innej właściwej instytucji. Mimo podwójnej liczby przelewów, decyzja dotycząca wypłaty tego świadczenia zostanie wydana tylko przez jedną instytucję i to ona będzie odpowiadała za przekazanie piętnastu procent całej wartości renty. Druga instytucja natomiast dostarczy informację potwierdzającą kontynuację wypłaty pozostałych osiemdziesięciu pięciu procent. Zatem od lipca osoby uprawnione do renty wdowiej będą otrzymywać dwukrotnie więcej przelewów, konsumując tym samym istotne zmiany w ich świadczeniach. Dla osób, które utraciły współmałżonka i korzystają z połączonych świadczeń, jakimi są renty rodzinne, dotychczasowy harmonogram wypłat nie ulegnie zmianie. To oznacza, że mogą one nadal oczekiwać swoich pieniędzy w dniu, do którego się przyzwyczaiły. ZUS, czyli Zakład Ubezpieczeń Społecznych, informuje obecnie o pewnych wariacjach, które mogą nastąpić w przypadku terminów wypłat emerytur oraz rent w nadchodzącym miesiącu, lipcu. Istnieje możliwość, że przez różne czynniki takie jak dni ustawowo wolne od pracy, dni tygodnia, w jakim wypada wypłata, czy też kwestie techniczne związane z obiegiem dokumentów w systemie bankowym, środki finansowe mogą pojawić się na kontach emerytów i rencistów w innym terminie niż zazwyczaj. Warto pamiętać, że chociaż te kwoty mogą dotrzeć z opóźnieniem, ZUS dokłada wszelkich starań, by jak najszybciej trafiały one do uprawnionych osób. Dla wielu ludzi, szczególnie tych o ograniczonych dochodach, punktualność tych świadczeń jest kluczowa. ZUS stara się jednak zapewnić, że zmiany będą stosownie komunikowane.
Dzięki temu każdy z zainteresowanych będzie miał dostęp do informacji umożliwiających przygotowanie się na ewentualne przesunięcia w harmonogramie wypłat, co może być niezmiernie istotne w planowaniu miesięcznego budżetu domowego.
Kliknij suba po więcej ciekawych ploteczek.